Ouh là là! Ouh là là! Ouh là là!
Ulala, ulala, wakacyjna sytuacja dziś. Takie przepiękne okoliczności zachęciły nas, zainspirowały, żebyśmy nagrali dla Was ten odcinek. Właściwie do tematu tego odcinka, już wakacyjnego, ale jako że nie jest tu cicho i wieje też dziś wcale nie mało, pomyślałam sobie, że zabiorę Was w bardziej zaciszne miejsce. Temat zostaje z nami.
Ba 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 ba. Da ba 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 ba.
Mówiłam o bardziej zacisznym miejscu, a tu dziś jak na złość wiaterek w ogrodzie i jeszcze praktycznie wszyscy sąsiedzi kosiarki swoje odpalili. <laughs> Tak jakby wiedzieli, że mamy zaplanowane nagrania. Żartuję oczywiście, ale mam nadzieję, że te wszystkie dźwięki, które będą dochodziły, po prostu nie będą Wam przeszkadzały. Temat zacny dzisiejszego odcinka, bardzo taki, no mam nadzieję, że relaksujący, wakacje. Wakacje, wybór miejsca, gdzie my w ogóle sobie pojedziemy na te wakacje, wybór sposobu, jak będziemy spędzać czas. O tym chciałabym dzisiaj w naszym vlogu poopowiadać i zdradzić Wam nasze takie sprawdzone, może nie triki, ale sposoby po prostu, żeby te wakacje naprawdę skończyły się odpoczynkiem. Jakby żeby efektem końcowym tego czasu był odpoczynek i takie poczucie zrelaksowania, a nie frustracja. Mamy własne doświadczenia w tym temacie, najróżniejsze, związane z różnego rodzaju momentami wakacyjnymi, wyjazdami i tym bym się chciała dziś z Wami podzielić i czekam również na te Wasze uwagi, bo myślę sobie, że nasi widzowie zawsze czytają później w komentarzach jeszcze poradę od innych osób albo właśnie różne opowieści, co im się przydarzyło. Stwórzmy dzisiaj taką, wiecie, bańkę fajną wiedzy dotyczącej wyjazdów wakacyjnych, planowania i różnych fajnych sposobów na to, by te wakacje były po prostu udane. Mój pierwszy sposób, właściwie nie mój, tylko naszej rodziny, to jest bardzo dobre zaplanowanie wakacji, czyli jak mamy sobie te dwa miesiące, gdzie możemy wyjechać, coś zrobić, to my musimy dokładnie wiedzieć i to dużo wcześniej, co robimy w każdym tygodniu. Staram się zawsze tak układać pracę, no ja akurat tak mogę sobie nagrania poukładać i również inne nasze zawodowe sprawy, żeby wakacje były lżejsze. I na przykład dlatego maj, czerwiec to są w naszej firmie najbardziej takie intensywne miesiące, bo my się wszyscy spieszymy, żeby wyrobić się przed wakacjami. Taki po prostu wybraliśmy sobie model pracy.
Mówiąc o planowaniu, oprócz oczywiście tego planowania, co będziemy robili tydzień po tygodniu, mam na myśli jeszcze planowanie finansowe. Mam wrażenie, że w Polsce mamy trudność w ogóle w rozmowach dotyczących finans-, finansów, w takim jasnym, klarownym określaniu siebie, swoich możliwości. E, widzę bardzo dziwnych, różnych, dużo podejść dotyczących sfery finansowej e, i tego, że na przykład nie potrafimy powiedzieć, że nie, w tym roku na to nas nie stać, na przykład na taki wyjazd nas nie stać, planujemy za dwa lata, w tym roku pomyśleliśmy sobie rodzinie, że chcemy coś innego zrobić. A myślę, że tak trzeba podchodzić jednak do wakacji i bardzo realnie oceniać swoje możliwości finansowe. Nie wiem, jak Wy macie. Nasza rodzina wakacje planuje sobie dużo, dużo do przodu. Jeżeli chcemy na jakieś dłuższe, większe wyjazdy, zwłaszcza zagraniczne, udać się, to my sobie też finansowo to planujemy i bardzo jasno określamy swoje realne możliwości finansowe, czy na coś możemy sobie pozwolić, czy nie, czy właśnie na przykład może za dwa lata. W bardzo różny sposób też różne rodziny, planując owe finanse, odkładają, tak, na wakacje. Może to być skarbonka wakacyjna, może być, nie wiem, jakieś osobne konto, właśnie gdzie kwoty jakieś tam sobie dodatkowe lecą i przeznaczone są właśnie na wydatki finansowe. No w bardzo różny sposób to się dzieje w różnych rodzinach. My właśnie w ten sposób do tego tak podchodzimy, że jakieś konkretne kwoty za coś tam konkretnego, co się dzieje, przeznaczamy na ten czas wakacyjny. I wtedy mniej więcej wiemy już, że na pewno na to i na to możemy sobie pozwolić, a coś innego gdzieś tam sobie odłożymy, powiedzmy, w późniejszym czasie. Owo planowanie dobre daje nam po pierwsze taki spokój ducha. Przynajmniej my tak mamy, nasza rodzina. Nie wiem, jak to jest u Was, napiszcie, jestem bardzo ciekawa, jak to się w Waszych rodzi- i rodzinach dzieje. Ale owo planowanie daje nam taki spokój, po prostu, że my wiemy, co będziemy robili, wiemy, że mamy na to finanse. Dla mnie nie ma nic gorszego niż wyjazd w jakieś fajne miejsce i taki wyjazd pełen niepokoju i wręcz jakiegoś takiego podprogowego strachu, że na coś mnie nie stać, że mam na styk tych pieniędzy. Znaczy my tak nie podróżujemy, ja sobie nie wyobrażam takiego podróżowania. Ja muszę czu- mieć poczucie bezpieczeństwa, zwłaszcza jak jestem za granicą. I dlatego tak mówię o tych finansach, żeby naprawdę gdzieś pojechać, polecieć i czuć się bezpiecznie w danym miejscu i czuć, że my naprawdę swobodnie się tam poruszamy, że mamy fundusze, nie wiem, na jedzenie, na różne atrakcje. Dla mnie to jest ważne. Czekam na Wasze opinie, jak Wy akurat do tego tematu podchodzicie. Drugi punkt, o którym chcę opowiedzieć, to miejsce, gdzie my się w ogóle udamy, a tym samym też trochę sposób wakacjowania, odpoczywania.
Miejsce, my zawsze wybieramy sobie jedno jakieś, które chcemy na pewno w danym roku odwiedzić czy gdzieś pojechać, ale mamy w zanadrzu jeszcze drugie. Bo gdyby coś się wydarzyło, no różne, słuchajcie, rzeczy się dzieją na świecie i coś się wydarzyło, że nie możemy do tego pierwszego miejsca pojechać, polecieć, popłynąć, to mamy w zanadrzu to drugie, też fajne i też będzie okej, jak, jak te wakacje się gdzieś przeniosą. Chodzi o ten taki motyw rozczarowania, żeby nie było tak, że tylko mamy jedną opcję i nic więcej. Zawsze my mamy opcję B, a jeszcze w mojej rodzinie to w ogóle jest jeszcze opcja C. I podpowiadam Wam, że to może pozwolić nam uniknąć po prostu rozczarowań. Taki, taki wybór, że jeżeli nie, nawet nie to, to jeszcze i to, i to mamy fajnego do zrobienia. Trzeci temat, o którym chcę Wam opowiedzieć i w mojej opinii to jest w ogóle kluczowa kwestia, jeśli chodzi o relaks wakacyjny dla całej rodziny, to procentowość. I już tłumaczę. Ilość czasu procentowa, jaką chcemy spędzić na zwiedzaniu, lenistwie, na jakichś innych zajęciach, które, no nie wiem, ktoś z członków rodziny lubi. Po prostu my zawsze przed wakacjami siadamy sobie i ustalamy między sobą, nie wiem, mamy na przykład dwa tygodnie wyjazdu, ustalamy, ile z tych dwóch tygodni przeznaczamy na zwiedzanie, bo akurat nasza rodzina jest rodziną <laughs> zwiedzającą, ile czasu przeznaczamy na takie totalne lenistwo typu leżenie na plaży na leżakach, ile czasu przeznaczamy, nie wiem, na kulturę i sztukę typu, że gdzieś jesteśmy, akurat są fajne koncerty, jakieś wydarzenia kulturalne, w których chcemy wziąć udział, no i jeszcze różne inne rzeczy, które, nie wiem, jakieś tam okoliczności, które się mogą w danym miejscu wydarzyć. Myślę, że jeżeli jedziemy już z taką wiedzą, co będziemy robić i jaki procent z tego czasu będzie przeznaczony w ogóle na niektóre czynności, to też jedziemy tacy bardziej spokojni. No i co najważniejsze, na miejscu nie okazuje się, że nagle taka Joasia ma ochotę po prostu chodzić po uliczkach, szwendać się tu i tam, zwiedzać, dotykać, chłonąć historię, a na przykład taki Leon to najchętniej by sobie poleżał na plaży. Więc my po prostu przed ustalamy, ile czasu co robimy, ile czasu staramy się razem ten czas spędzać, ale może warto na przykład też ustalić jeden choć albo dwa dni rodzinne, gdzie każdy z nas ten czas spędza po prostu oddzielnie, robiąc to, na co ma ochotę. W przypadku dzieci będzie to oczywiście trudne, bo muszą być pod naszą opieką, ale myślę, że w przypadku osób już dorosłych to wcale nie jest trudne i może się okazać fajną opcją. Reasumując, chodzi o to, żebyśmy wcześniej wiedzieli, jaki procent tego wyjazdu przeznaczamy rodzinnie na jakie rzeczy. I od razu możemy przejść do kolejnego punktu pod tytułem Wiem, co będę robić.
Mój mąż zawsze twierdzi, że trzeba szanować czas wakacyjny i pieniądze również, bo skoro już wyjeżdżamy gdzieś, tak, czyli przeznaczamy no dość duże w tej chwili, jak wiecie, fundusze na przeloty, na mieszkanie, na hotele, to nie traćmy tam cza- czasu, tam na miejscu, na szukanie atrakcji, na wyszukiwanie, nie wiem, jakichś fajnych muzeum, czy no jeżeli lubicie tak spędzać ten czas, albo w ogóle tam, że dopiero się zastanawiacie, okej, dobra, jesteśmy w Barcelonie, co my tu będziemy robili? My te wszystkie rzeczy robimy przed wyjazdem, czyli zanim gdziekolwiek wyleciem, wylecimy, dokładnie wiemy, to tak jak w Pradze, pamiętacie, byliśmy razem, ja się śmieję, że razem, bo na Instagramie Was ze sobą ciągaliśmy wszędzie, pokazując właśnie, gdzie jesteśmy, co oglądamy. My to wszystko zaplanowaliśmy, że sprawdzimy do rekomendacji dla Was wcześniej. Wiedzieliśmy, gdzie pójdziemy, do jakiego muzeum, do jakiej galerii, co zobaczymy, na jakich koncertach będziemy, co w samym Starym Mieście chcemy zobaczyć. Po prostu budziliśmy się rano, wiedząc, co tego dnia się wydarzy. To jest bardzo duża oszczędność czasu. To jest spokojna głowa również. I to jest taki właśnie relaks, którego nie macie, jeżeli jesteście na miejscu i nie wiecie, co będziecie robili, a nie daj Boże, nie macie jeszcze na przykład kupionych biletów do muzeum, które chcieliście zobaczyć, bo zazwyczaj niestety te takie kilometrowe kolejki, które oglądamy często na zdjęciach wakacyjnych, to są właśnie te kolejki do znanych muzeów, na jakieś znane wystawy. Warto te bilety kupić po prostu wcześniej. I jak już jesteśmy przy tym, wiem, co będę robić, to teraz kolejny punkt, wiem, co jem. E, może to zabrzmieć śmiesznie, ale my, udając się gdzieś w, w jakiś region świata, do jakiegoś konkretnego miejsca, wiemy dokładnie, gdzie będziemy jedli. Mało tego, my wiemy, ile mniej więcej kosztują tam posiłki. Oczywiście nie dokładnie, bo to ceny mogą się zmieniać, ale zawsze i tak można to sobie przed samym wylotem jeszcze też sprawdzić, ewentualnie te plany swoje troszeczkę zmienić. Menu restauracje zazwyczaj mają podane wszystkie na bieżąco. My oczywiście sprawdzamy przede wszystkim opinie innych ludzi, którzy byli w danym miejscu, chociaż też warto troszeczkę z przymrużeniem oka do tego podchodzić, bo każdy z nas ma inne kubki smakowe, inne gusta, inne potrzeby też. Po prostu szukajmy tego, czego dokładnie nasza rodzina potrzebuje i tego, czego my oczekujemy. I na przykład, jeżeli lubimy jeść jednak w lepszych restauracjach, a najlepsze opinie mają jakieś bistra na ulicy, no to nie oczekujmy, że owo bistro spe-, spełni nasze wymogi. I na odwrót, jeżeli szukamy, nie wiem, fajnego jedzenia takiego street foodowego typowo, no to nie kierujmy się ocenami super restauracji z czterema dolarkami, tak? Mówię teraz o ocenach finansowych. Warto rzeczywiście poświęcić na to czas i sobie właśnie dzień po dniu, jak na przykład, nie wiem, jedziecie gdzieś do innej dzielnicy w danym mieście, coś tam sobie zwiedzać, to już wiedzieć, gdzie będziecie tam jedli. My w ten sposób trafiamy naprawdę do super kulinarnych miejsc i jeszcze nam się nie zdarzyło, żeby jakieś rozczarowanie nas spotkało właśnie poprzez takie wcześniejsze zaplanowanie. Ale żeby nie było, że my tylko tak według jakichś sztywnych planów te wakacje spędzamy, żebyście nie mieli w ogóle w głowie takiego wyobrażenia. Powiem Wam, że na przykład mamy zawsze takie dwa dni szwendacza, ja je tak nazywam, czyli po prostu idziemy przed siebie i to są takie właśnie dni niezaplanowane. Chłoniemy miasto, chłoniemy miejsce, gdzie jesteśmy, właśnie do jakichś tam knajpeczek, których nie znaliśmy, ani ich nie sprawdzaliśmy. Siadamy, próbujemy i to też często są takie super dni pełne przygód i właśnie nowych doznań. Fajne dla nas, polecamy później te miejsca na przykład naszym znajomym. Kolejny punkt, słuchajcie, przeszliśmy do kolejnego punktu. Jeżeli mówiliśmy już o takim bezpieczeństwie i spokojnej głowie, typu, że wiem, gdzie pójdę, wiem, gdzie jem, to ja mam jeszcze ważny punkt a propos towarzystwa, z którym jedziemy na te wakacje. Też o tym często mam wrażenie, że się boimy mówić, albo to jest taki temat tabu, albo na przykład nie jesteśmy asertywni i godzimy się, że polecimy na wakacje, nie wiem, z jakąś tam dalszą rodziną, bo nie do końca nie, na przykład nie potrafimy powiedzieć, że bo chcielibyśmy sami na przykład polecić, tylko w, w swoim towarzystwie. Z czym się wiąże towarzystwo nieodpowiednie na wakacjach? Co mam na myśli mówiąc nieodpowiednie, za chwilę wytłumaczę. Wiąże się z tym, że wracamy z tych wakacji wkurzeni bardziej, zmęczeni i sfrustrowani i jeszcze z poczuciem, że tyle pieniędzy wydaliśmy na coś, co nas, co nam przyniosło nie odpoczynek, a właśnie jakąś taką irytację, a właśnie nie wracamy no, tacy, jak powinniśmy wrócić z wakacji, czyli wypoczęci, radośni, rozmemłani w błogostanie tak naprawdę. Owo nieodpowiednie towarzystwo, tak w cudzysłowie to sobie nazwę, ale tak naprawdę chodzi o ludzi, którzy mają inne potrzeby niż my, którzy mają dzieci w totalnie innym wieku niż nasze i te dzieci między sobą no, może nie tyle, co nie współpracują, ale często nawet nie mają w ogóle ze sobą styczności żadnej. No bo wyobraźcie sobie, że rodzina z nastolatkiem jedzie z drugą rodziną, gdzie jest trójka czy dwójka małych dzieci, takich wiecie, dwu, trzylatków wymagających ciągłej uwagi, troski, atencji. No wiadomo, że ten, nie wiem jak malucha, ale nastolatek na pewno nie byłby z takiego towarzystwa zadowolony i po prostu nudziłby się, mówiąc wprost, a nawet mógłby być umęczony i on, i jego rodzice. Trudno po prostu, słuchajcie, zgrać się razem, kiedy rodziny są w innych punktach życia swojego. Albo na przykład jadą dwie grupy, powiedzmy, no rodziny tak też to będziemy nazywali, które mają inne potrzeby zupełnie, jeśli chodzi o odpoczywanie. Typu jedna chce zwiedzać aktywnie, czerpać z tego wyjazdu, chłonąć miejsce, w którym jest, chodzić po restauracjach, smakować też tego życia, a druga na przykład chciałaby nic nie robić, po prostu ma taką potrzebę, że chce całe te dwa tygodnie czy tydzień przyleżeć na leżakach, że chce sama gotować w kuchni, po prostu sami chcą przygotowywać posiłki. No i teraz dwie takie pary, zobaczcie, jaki rozjazd to jest. Trudno znaleźć kompromis w takim przypadku, chyba że się naprawdę zacznie ten czas po prostu spędzać oddzielnie.
A jakby przymuszanie jednych do drugich, do swojej opcji i wizji wakacji, no nic dobrego w skutkach nie przyniesie, więc zanim się z kimś wybierzemy na ten wylot, wyjazd, cokolwiek to będzie, warto naprawdę sobie bardzo poważnie zastanowić się na tym, czy my rzeczywiście wzajemnie damy sobie samo dobro na tym wyjeździe. Czy po pierwsze my jesteśmy dla siebie, tak? Czy ten etap życia, jaki mamy i potrzeby, jakie mamy, są dla nas wzajemnie. Czy nasze dzieciaki też z tego wyjazdu coś pozytywnego wyciągną i czy z tego wyjazdu wrócimy nadal jako przyjaciele albo jako nadal lubiąca się rodzina. Czasami warto po prostu nie pojechać gdzieś razem i poczekać na bardziej odpowiedni moment. Myślę, że to jest, słuchajcie, bardzo ważne. My akurat w tym temacie jesteśmy bardzo asertywni, ale ja już tyle historii słyszałam, najróżniejszych właśnie z takimi, no tak brzydko teraz powiem, wtopami właśnie wyjazdowymi, jeśli chodzi o towarzystwo i z umęczeniem, z jakim ludzie wrócili, że myślę, że ta, ta opowieść moja niechaj będzie przestrogą albo takim maleńkim punktem do zastanowienia się po prostu. Być może Wy macie jakieś swoje doświadczenia w tym temacie. Jak zwykle mówię, dzisiaj tworzymy taką bańkę opowieści wakacyjnych. Napiszcie koniecznie, co w ogóle myślicie o moim podejściu, czy Wam się takie sytuacje przydarzyły i jakie w ogóle Wy macie zdanie też na ten temat. Dotarliśmy do ostatniego punktu naszej wakacyjnej opowieści, punktu, który nazywam sobie spokojna głowa, tak roboczo. A mówiąc spokojna głowa, mam na myśli po prostu ubezpieczenie i poduszkę finansową. No ubezpieczenie, pomyślicie sobie, no Boże, przecież w każdej wycieczce, tak, czy tam gdzieś się wyjeżdża, zawsze jest ubezpieczenie, tam ono kosztuje sobie dwieście trzysta złotych, ja to klikam i jest święty spokój. Mało osób, mam wrażenie, poświęca swój czas, żeby dowiedzieć się, czego tak naprawdę to ubezpieczenie podstawowe, bo to są zazwyczaj ubezpieczenia podstawowe, dotyczy. A gdyby to zrobiły owe osoby, to by dowiedziały się, że w przypadku na przykład jakichś wypadków medycznych to nie jest już opieka lekarska przy takim najniższym ubezpieczeniu, a tabletka przysłowiowa na ból głowy. Ja oczywiście teraz sobie żartuję, ale tak naprawdę mam na myśli tego typu sytuacje, że dzieje się coś właśnie bardzo daleko od domu. My jesteśmy przekonani, że my w tym ubezpieczeniu mamy pełne poczucie bezpieczeństwa, takie, że się nami zajmą na miejscu, a często jest tak, że nie, że jakby w tej kwocie są naprawdę jakieś podstawowe tylko działania, tak, które są nam oferowane. Dlatego my jak wyjeżdżamy, mój mąż się ze mnie śmieje, że ja jestem taka po prostu, że spodziewam się najgorszego, tak jakbym się spodziewała. Nie jest tak, ja się wcale nie spodziewam, ale wykupując to naprawdę bardzo dobre ubezpieczenie i bardzo dokładnie czytam zawsze umowy, lubię mieć poczucie, że naprawdę jakby się coś już, nie wiem, strasznego wydarzyło, najróżniejsze opcje biorę pod uwagę, to my jesteśmy zabezpieczeni. Mało tego, lubię mieć poczucie, że mamy też poduszkę finansową, czyli jeżeli gdzieś wyjeżdżamy, to że jednak gdzieś są odłożone jakieś finanse, które nam pozwolą bezpiecznie po prostu się tam czuć, tak, że ja mam ową spokojną głowę, że poradzimy sobie tam, gdzie jesteśmy, że żeby nie wiem, co się wydarzyło, to po prostu sobie poradzimy. Nie wiem, czy to jest ważne dla Was, taki spokój ducha właśnie. W mojej ocenie i dla mojej rodziny, ja mówię o naszych doświadczeniach teraz, dlatego jestem tak bardzo ciekawa Waszych opinii, Waszych opowieści, w ogóle jak to u Was wygląda. Ale dla mojej rodziny chyba właśnie ten spokój ducha i taki w ogóle spokój, że my wiemy, gdzie lecimy, co będziemy oglądać, gdzie będziemy sobie jeść, że już wszystko mamy kupione, bilety do muzeów, bilety tu, bilety tam, przejazdy nawet, że wiemy gdzie, skąd, jeżeli na przykład przemieszczamy się z miasta do miasta, tak jak też pokazywaliśmy Wam, jak byliśmy właśnie z Toskanii, że przejeżdżaliśmy po prostu po różnych miastach, to my nawet wiemy, czym będziemy jechać, w jaki sposób ta komunikacja będzie się odbywała. Nam to daje duże poczucie spokoju i też relaks duży, jak już jesteśmy na miejscu. Nie mamy w ogóle żadnej spinki, nie boimy się niczego. Taki po prostu ten spokój ducha. A tak zupełnie bez punktacji, na koniec jeszcze jeden punkt wymienię, ale to już nie będzie taki punkt w punkt, tylko bonusik ode mnie. Chcę opowiedzieć Wam o naszym podejściu, jak się owe plany, o których mówiłam wcześniej, wykrzaczają, jak to mówi mój mąż. Czyli po prostu coś się, nie wiem, nagle niespodziewanie zmienia, zamknęli muzeum, nie ma pociągu, no po prostu wiecie, że owo wasze fajnie zaplanowane życie wakacyjne nagle ulega zmianie. My podchodzimy do tego w ten sposób, że plany są dla nas, a nie my dla planów. Że nawet jak się coś zmieni, to nic nie szkodzi. Po prostu siadamy i na bieżąco, okej, nie, nie ma tego, nie ma tego, co robimy, co fajnego zamieniamy za to. I myślę, że w ogóle takie podejście do wakacjowania, właśnie takiego, jak, jak to się fajnie potocznie mówi, poluzo, poluzuj gumkę w gadkach, właśnie wyluzuj się, nie przejmuj się tym, że coś się zmieniło. To jest bardzo ważny czynnik, jeśli chcemy mieć te wakacje no, pozytywne po prostu, takie bez stresu, bez nerwów, że coś tam się właśnie zmieniło. Z tym Was bym chciała zostawić, żebyście postarali się przede wszystkim po prostu luźno do tych Waszych wakacji podchodzić. I nieważne, jakie spełniacie, bo ja akurat ten dzisiejszy odcinek, te nasze punkty najbardziej odnoszą się do no, dalekich podróży już, tak? Do podróżowania, do wylotów, do pobytów zagranicznych, ale myślę, że sporo z Was na przykład w ogóle nie lubi tak spędzać czasu, tak? Mniemam sobie, że być może wolicie, nie wiem, na przykład góry, chodzenie po górach, czego ja na przykład nie za bardzo lubię. Albo wolicie, nie wiem, w Polsce spędzać te czas, ten czas wakacyjny bardziej, aniżeli na wyjazdach zagranicznych. Nieważne gdzie, nieważne w jaki sposób, ważne, słuchajcie, żebyśmy wszyscy Wrócili po wakacjach wypoczęci, bo to jest główny cel tak naprawdę tego czasu wakacyjnego. A mam wrażenie, że dla wielu z nas cel nieosiągalny właśnie przez to, że dużo różnych błędów robimy w trakcie. Typu właśnie towarzystwo, które nas stresuje, typu niezabezpieczenie finansowe, albo takie jechanie na styk, że my w stresie jesteśmy, nie wiem, że gdzieś nie możemy sobie usiąść w restauracji na przykład i zjeść, bo nie ma na to, tak? I siłą rzeczy, jak w tle głowy gdzieś mamy takie negatywne myśli i strach, strach jest najgorszą blokadą dla relaksu, właśnie poczucie niebezpieczeństwa. Dlatego tyle dziś mówiłam o tym spokoju ducha i o takim poczuciu, że jest dobrze, że, że jesteśmy bezpieczni. Ja Wam z całego serca życzę cudownych wakacji w tym roku. Nieważne gdzie jedziecie, nieważne jakie zaplanowaliście. Czekam na te Wasze opowieści. Bardzo jestem ciekawa, jakie Wy w ogóle macie pomysły na wakacje. Może jakieś macie swoje fajne triki, które Wam się sprawdzają. Napiszcie, słuchajcie, pod spodem. Z ogromną przyjemnością ja o tym poczytam. Myślę, że nasi widzowie również. Teraz będę się już żegnała. Bardzo dziękuję Wam za ten wspólny czas. Trochę było nad zatoką, trochę było tutaj w ogrodzie. Zostawiam Was jeszcze z innymi odcinkami, takimi luźnymi. Jeżeli chcecie jeszcze ze mną sobie zostać i obejrzeć te inne odcinki, to teraz właśnie wjeżdżają Wam tablice do tych odcinków. Kciuki w górę poproszę, subskrypcję kanału i widzimy się za kilka dni.